Premier jakoś chyba zdaje sobie sprawę, że nie jest oczywiste jego liderostwo. To znaczy on zrobił bardzo duży wysiłek dzisiaj, żeby pokazać, że to jest oczywiste, że on jest tym liderem, przywódcą i tak dalej, ale przecież to nie jest oczywiste, prawda? No bo jednak on ponosi bezpośrednią odpowiedzialność za zarówno słabe wyniki rządu, które przełożyły się na zły wynik Trzaskowskiego, oraz za sposób prowadzenia kampanii, który też się jakby <laughs> dołożył do tego. No więc i być może przez chwilę nawet tak pomyślałem, że być może ten gest z Sikorskim jest też takim no, przygotowaniem jakiegoś backupu, prawda, na wypadek, gdyby Tusk jednak uznał, że na przykład powinien się cofnąć i zająć partią, a nie rządem, to wtedy zostawiłby, że wtedy wicepremier zostałby premierem po prostu, mówię o Sikorskim. Ale to spekulacja.